dwudziestego pierwszego marca, godzina trzynasta. Czas rozpocząć nowy sezon Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego. Na przystawkę derby Warszawy i mecz o nieoficjalne mistrzostwo stolicy. Naprzeciwko siebie staną Warsaw Sharks i Warsaw Eagles. Zapraszam na naszą relację.
We go hard down here, M I A M I. We go hard down here, M I A M I. We go hard down here, M I A M I. We go hard down here, M I A M I. No, I don't play basketball.
Pierwszy mecz sezonu, derby Warszawy. Czy można uznać ten mecz jako rozgrzewkę przed całym sezonem?
No nie do końca, bo to jest pierwszy mecz sezonu, więc musimy do niego podejść e, poważnie, tak jak do każdego innego meczu. Ale też z drugiej strony to prawda, że testujemy nowe zagrywki. Mamy rozgrywającego, który dopiero przyjechał do nas kilka dni temu, więc to też jest taki test dla nas, na jakim poziomie jesteśmy w tej chwili.
Rozumiem. A czy można też tak powiedzieć, że y, dzisiejszy mecz jako taki rozpoczynający cały sezon będzie zwiastunem całego sezonu, jeżeli chodzi o waszą formę, czy ona będzie jeszcze budowana? Jak to wynika z przygotowań przedsezonowych?
Wydaje mi się, że będzie rosła z każdym meczem. Właśnie e, nasz quarterback jest na, gra na bardzo wysokim poziomie, tylko musimy e, się z nim zgrać. E, Linia musi robić dobre bloki, receiverzy muszą wiedzieć dokładnie, co, co biec, żeby dostać piłkę i myślę, że już w kolejnym meczu pokażemy wyższy poziom.
We go hard down here, M I A M I. We go hard down here, M I A M I. We go hard down here, M I A M I. We go.
Y, Pierwsza połowa za nami, rozpoczyna się druga. Mam pytanie, jak założenia przedmeczowe zostały wypełnione w pierwszej połowie y, meczu?
Generalnie założenia meczowe e, były takie, żebyśmy, żeby każdy skupił się na swoich zagraniach. Troszeczkę tych błędów się wkradło indywidualnych i głównie tu, tutaj należy e, szukać przyczyny takiego wyniku, ale myślę, że drobna korekta indywidualna i będzie ok.
Sorry, I don't really laugh that often. You can catch me in South Beach in a new sedan, tinted chromed out, white on white like the Ku Klux Klan. Bitch by my side, give me head while I drive. Ass so soft, thick old thighs, cruise control, bust a nut in the eye.
Okay, so it's first match and first win. So congratulations. And it's my first uh, question that American football is very characteristic game. And any, what do you think that anybody could uh, find something interesting in this sport?
I think uh, to play it or even to watch, somebody can find something interesting uh, because playing, it doesn't require one type of person. So uh, many body shapes, uh, athleticism, anything like that can, can go to a lot of different people. Uh, and the fans, as you can see, it's a pretty good amount of fans, and uh, so there's stuff for everybody. There's a good community behind it and everything.
Okay, so uh, what are the benefits of playing uh, football, Ameri- American football?
Uh, I know for me, uh, personally speaking, the greatest benefit was, uh, teamwork, uh, working with, uh, ten other people to, uh, accomplish one goal. So that's one of the, the things that you do learn is working together as one team.
Okay, so in the end, could you tell me something to our viewers of Student Television?
We should wanna see you guys out next time. Uh, we play again, uh, next Sunday, the twenty-eighth. So the more people we can come out, the, the better it'll be.
dwadzieścia dziewięć do sześciu. Takim wynikiem zakończył się pierwszy mecz sezonu. Zwycięzcami warszawskie Orły. Jedna myśl, która przychodzi mi do głowy, to o tym, że jeżeli ktoś myślał, że piłka nożna to sport dla prawdziwych mężczyzn, to nigdy nie grał ani nie oglądał futbolu amerykańskiego. Dla sportu Daniel Hermanowski, Panda T V.